Żyjemy szybko, mamy dużo na głowie. Praca, dom, dzieci. Trudno znaleźć czas, żeby zadbać o paznokcie. A gdyby istniał produkt, z którym idealny manikir na dwa tygodnie można wykonać samodzielnie, bez czekania aż wyschnie, w dwadzieścia minut? Marzysz, masz! NEONAIL Simple One Step Color Protein. Baza, kolor i top w jednym. Manikir hybrydowy nigdy nie był tak szybki i prosty. Nie potrzebujesz osobnej bazy ani topu, bo Simple łączy kolor, połysk i trwałość. Malujesz wszystkie paznokcie jednej dłoni, utwardzasz pod lampą i gotowe. Wydaje Ci się, że nie umiesz nakładać hybrydy? Mamy dla Ciebie instrukcję, dzięki której dowiesz się krok po kroku, jak wykonać manikir hybrydowy z Simple. To naprawdę proste. A może martwisz się, że zdejmowanie hybryd jest skomplikowane i czasochłonne? Z NEONAIL Simple możesz to bez problemu zrobić sama. W naszym tutorialu pokażemy Ci jak. NEONAIL Simple to szybki, bezpieczny i niebywale łatwy w wykonaniu manikir hybrydowy dla każdej kobiety. Jego nałożenie zajmuje dwadzieścia minut, a zapewnia piękne paznokcie nawet do dwóch tygodni. To który kolor NEONAIL Simple wybierasz dla siebie?